Co oni robią na dachu? Także cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym... Znowu nie jestem na tym koncie, ale witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. No niestety, nazwa Minecraft Survival już nie może pasować. A dlaczego? No oczywiście zbieramy te achievementy, jednak chcę budowle rozmaite tworzyć. Trochę na wzór Roxmb, aczkolwiek powiem wam, nie chciałbym w żaden sposób od Roxa tutaj kopiować, dlategoż ja tutaj w wiosce, tutaj sobie może waypoint dodam. Create a waypoint. Tutaj mamy wioska. A tutaj mamy domek. <clears throat> Jeżeli chcecie, to będę używał tych teleportów, aczkolwiek mogę tego nie używać. Wróciliśmy do domku. Co się działo w poprzednich... <clears throat> Sorry, mam coś dzisiaj z głosem. Coś mnie tutaj gardło napierdziela. W dzisiejszym odcinku, ale co się działo ostatnio? Proszę Państwa, otóż bardzo mi się to ogólnie podoba, aczkolwiek pominiemy to. W ostatnich odcinkach, których nie wrzuciłem na YouTube'a, gdyż no nie chciało mi się, udałem się do Netheru, a następnie zginąłem. Zginąłem, nie chciało mi się nagrywać, później nagrałem kolejny odcinek, aczkolwiek stwierdziłem, że odejdziemy troszeczkę od survivalu, to znaczy kopanie i szukanie rzeczy tutaj będę, że tak powiem, robił po odcinkach. Oczywiście achievementy będziemy oczywiście zbierali na bieżąco. Ten domek się pozbędziemy. Willa powstanie w ogóle town, ale nie o tym. Chciałem powiedzieć, że tu jest spoko góra, ale ja bym się tej otóż góry pozbył. Dlaczego? Oczywiście ja tu będę planował coś innego zrobić, to będzie całkowicie plac. Szkoda, że nie osiedliłem się przy plaży, tak jak zrobił Roxmb. Nie, że kopiuję, aczkolwiek by mi się to bardziej aktualnie podobało. Ja natomiast chcę się pozbyć mojego domu i naszą willę postawić tam, gdzie jest to coś. To coś, co jest totalnie brzydkie. To była taka pierwsza baza w mojej serii, kurde. Nawet to nie był domek. Więc wolałem pójść w budowanie, timelapse, coś się będzie działo, a nie tylko w kopalni będę siedział, także to nie jest takie też. I kolejna zmiana to są shadery. Shadery, proszę Państwa, Zeus Renewed. Czokapiki też są, ale mi się ogólnie nie podoba to.
Weźmy sobie mediumy. Każde mi działają, to nie jest tak, że mam słaby komp. Ogólnie jest totalnie inne oświetlenie. Jest nawet lepsze. Ale problem jest taki, że nie ma tego blura. I te chmury się świecą. Także wolę Zeusy, mają fajny blur, taki troszkę dosyć realistyczny. Także drodzy Państwo, zajmę się rozkopaniem tego, pozbędziemy się tamtej górki, chyba, to jest mój plan, pozbędziemy się tego domu. W to miejsce może powstać coś innego. Ja mam w ogóle koncepcję na dom, jak to będzie, to zobaczymy. Tej górki, czy jesteśmy w stanie się pozbyć? No, że tak powiem, jesteśmy, ale znowu to jest ogromna góra. I to jest taki jakby może być kotlina. Płynie rzeka, w rzece można coś fajnego zbudować. Inspiruję się oczywiście Minecraft Extreme Adventures, ale staram się nie kopiować. Staram się od teraz nie kopiować, bo jak pewnie widzicie, koncepcja tegoż domu była skopiowana z serii Minecraft Extreme Adventures. Także zapraszam Was serdecznie. Aha, jeszcze ostatnia zmiana. Minecraft będzie od teraz leciał na kanale Patrykosikk Minecraft, który otrzyma tutaj nową szatę graficzną. Prawdopodobnie coś tam zmienimy w tym kanale. Kanał w ogóle też będzie zmieniony. Także co ja zrobię? Jedyne co to fundamenty, że tak powiem, zrobię. To znaczy jedną warstwę tej podłogi, bo tutaj mamy dwie warstwy podłogi, ale ja zostawię jedną pod dom. Ale nie wiem, czy nie zrobić po prostu jej niżej, tego domu całkowicie niżej. Także zrobimy teraz timelapse. Timelapse, gdzie będę to gówno, że tak powiem, rozwalał. Aha, jeszcze zapomniałem, że tu jest portal. Także, no co zrobimy z portalem? Portal jest niezniszczalny. Nie mamy <laughs> diamentowego kilofa. Łopanie. Nic żeście nie widzieli, a tutaj sobie skraftowałem ten kilof. Także rozkopywanie tego to będzie trwało. Także tutaj też zapraszam do timelapse.
Teraz zabiorę się za niszczenie tegoż budynku. Nie wiedziałem, że to tyle potrwa. Ja chyba zrobię cięcie, bo timelapse to będzie też długo trwał. Także już jestem po przerwie. Widzicie, że zniszczyłem, ale zostawiłem. Po dłuższych przemyśleniach ten teren mi się niestety nie podoba. Nie podoba mi się ze względu na to, że są tu dużo gór, to nie są równiny. To jest ogólnie teren górzysty, a to, gdzie ja się znajduję, to jest no tak zwana, jak to nazwać, nazwijmy kotliną, bo możecie bardziej szczaić, chyba mam nadzieję, że szczaicie po tym. Wejdźcie sobie na tą górę. Parkour muszę 180. To jest teren ogólnie górzysty, to jest tylko taka mała kotlina. I musimy niestety poszukać innego terenu. Ja zostawiłem tutaj kopalnię na pamiątkę, bo to jest pierwsza moja budowla, ale niestety ją trochę ogołociłem. No niestety, no, przerwało się kobla. Dom przerobimy, ale przeniesiemy raz już troszkę przerobiony. Ale w tym timelapsie, co za chwilę zobaczycie, to w tym timelapsie, no tak naprawdę będzie niszczenie tego domku, pozbywanie się go. A jeżeli no idę w drogę, no to wszystko mam już w plecakach, które właśnie są z modyfikacji Backpack Mods, którą polecam. Jak skończę tą paczkę robić, tam jeszcze parę rzeczy dodam, to wam paczkę modów moją udostępnię.
No, mili państwo, <laughs> nie. Dobra, żeśmy to rozkopali. Co by tutaj... Ten podest taki, te fundamenty są nierówne, ale ciul w to. No, waypoint, to że tak powiem, możemy zmienić. To znaczy bierzemy sobie edit waypoint. Tak naprawdę pierwsza baza to była, kurczę, ale nie mogę. Edit waypoint. Pierwsza baza i PB. Pierwsza baza, możemy tak zatwierdzić. <laughs> PB, no to nie jest ołów. To nie jest ołów, proszę Państwa. To jest tylko pierwsza baza, skrót od pierwszej bazy. Kryjemy do jednego z plecaków wszystkie bloki. Tylko czy to był ten? To były narzędzia. I wyruszamy w drogę. Czyli bierzemy tak. Setnijmy sobie, proszę Państwa, tą pochodnię może sobie wziąć tak do ekwipunku. Sobie tutaj wezmę. I drugi crafting, który musiał mi się przydać. No i tak, oczywiście chowam sobie łóżko, crafting i tak dalej. Ostatnie miejsce tutaj. Ale ja mogę wziąć te wszystkie 64 pochodnie. Także jest tak naprawdę git. Wszystko żeśmy tutaj wykopali. No i proszę Państwa, wyruszamy w drogę. Moim celem są oczywiście tereny równinne. Równinne tereny, oczywiście może być góra. No właśnie góra taka do dekoracji tak naprawdę. Natomiast no tereny głównie równinne. No tereny równinne puste to na pewno nie. Dlatego mówię, że ta góra, jak Urok MB, no to nie jest kopia, ale tereny równinne. Dlatego najbardziej trzeba szukać plaży jakiejś czy czegoś. Mamy tutaj jedzonko, no ja nawet najedzony jest. Nie popełnię tego błędu, co w pierwszym odcinku. A tam jeszcze znalazłem wioskę, co wiecie na początku odcinka. Do niej możemy zajrzeć. Mam diamentowy kilof, ponieważ go zrobiłem. A węgiel się przyda. No i może dziś wyruszamy w drogę. Okej, nie wiem, jak nazwać jeszcze ten odcinek. Miałem problem z pozostałymi, także musiałem zmieniać nazwy, żeby były bardziej sensowne niż clickbaitowe. Ja i wychodzę z założenia, że już dla mnie no clickbait no nie robi wrażenia. To znaczy robi wrażenie dla mnie, ale ja clickbaitu nie chcę więcej robić. Mam fajną górę, ale to nie są dalej tereny równinne.
Tutaj mamy wyżyny dokładniej. Można powiedzieć wyżyny. O! To jest... Mamy lasy. Tam jest fajne drzewa. Znaczy, powiem wam tak. Tutaj pewne rzeczy będą już generowane przez nowy generator. Przez został dany w 1.7. Ja zaczynałem ten świat 1.14, ale 1.17. 1.18 i wyższe. No to wiecie. 1.16 zaczynałem chyba, już teraz nie pamiętam. 1.16. Mi się zmienił troszkę generator map, no i to co będzie, wygeneruje się dalej. Łódka. No zróbmy łódkę, przepłyniemy rzekę. Może dopłyniemy do jakiegoś oceanu. Spakowałem cały dom w backpacku. Nie łódkę, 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 łódkę. Mamy łódkę i przepłyniemy tam. Nie umiem pływać łódką. Co tam mamy? To ciekawa struktura, powiem wam, jakaś starożytna. Kolumny widzę. Nie wiem jak wy. By się oczywiście nie zniszczyła. Tutaj zostanie. Starożytna struktura, nie wiem kiedy ją dodali, ale to wygląda jak taka starożytna, że tak powiem, struktura. <gasps> To jest Lucky Block! To jest Lucky Block! I ten mod wreszcie się pojawił. No proszę państwa, co wypadnie? Dużo. Dużo takich rzeczy. Ale nic nie ma. To jest Lucky Block. A, no, żebym skojarzył z jakimś, kurde, antycznym dziełem. Gdzie jest moja łódka? Przecież ją tu cumowałem. No mogła być tu chyba. Trochę dalej. No tak. Jeżeli chcecie, żeby na przykład Lucky Blocków nie było, to ja ich chętnie usunę. Dobrze, że jest mapa. I kolejny Lucky Block, drodzy państwo. Tak się zrespił tutaj dziwnie. By nic takiego złego nie wypadło, się może lepiej... A, czyli jest git. Gdzie jest moja łódeczka? Płyniemy dalej rzeką.
No musimy na pewno jakąś bazę wypadową zrobić. Tutaj mi się wydaje, że się osiedlimy. Łódko. Jest łódka, dobra, ja się topię. No to bazę wypadową. Czy ja mam jakieś narzędzia do kopania? Jest łopata. No i tak. Już tam mi wypadło jedzenie. Ja potrzebowałem kobla. Się na chwileczkę zatrzymamy. No i co? Łóżko mam, ale w jednym z plecaków. 3 łóżka. No, 2 ukradłem z wioski, nie pytajcie. No i lecimy. W kimę. Pająki chyba nie przyjdą. O, się wyspałem. To już są powoli takie git tereny, no ale lasy, z drugiej strony lasy to też nie jest to, co ja uwielbiam. Płaskie tereny najbardziej. Chyba z górą przesadziłem, bo jak góra, to będzie ich dużo. Się dokończy, to jest góra. Taka bardziej wyżyna. Przejdziemy sobie tutaj kawałek, żeby zobaczyć co i jak. Nie postawię tej łódki. Chwila, drodzy państwo. Do plecaka, do plecaka, do plecaka jakieś tam itemsony, jakieś jedzenie. Okej, chyba git. Idę jeszcze takie rzeczy typu bloki i inne. Chyba git jest, dobra. Z tą łódeczkę postanowiłem postawić. Nie możemy jej tu postawić łódki? O, jest. Wodorosty. A nie wiem. Nie wiem, co to robią wodorosty. Dobra.
Coś tutaj jest. Bezludna wyspa. No waypointy sobie dodam. Wyspa, która się tutaj wygenerowała. To jest to. To jest ten cały ląd, który żeśmy tutaj znaleźli. No nie. Jakby się tutaj zatrzymać, albo dobra. Wyspa. Zatwierdź, dobra. W przeciwną stronę jedźmy. Kurde, a gdzie my jedziemy tak w ogóle? Tam coś jest. Albo się jeszcze nie wygenerowało. No tak, czyli nic nie ma. Płyniemy. Jest ląd, drodzy państwo. Kurwa, kolejna wyspa bezludna, ja pierdolę. Tak to jest, chociaż tu już się coś taka wyspa. Tu jest, mamy wyspę. Ale dalej coś się tutaj pojawia. Jest ląd. Tylko czy ciekawe, no to... Idealny! Tylko jeszcze musimy zrobić to w dniu. Mamy ale trochę gór. Ale mało drzew. To nie jest taka kotlina, czyli takie wgłębienie. Naszym celem oczywiście jest znaleźć miejsce do <clears throat> spoczynku. Lepianka. Taka lepianka troszeczkę, taka zwykła. Okej. I co tu jeszcze? Śpimy. No chyba to jest też teren, który... No ja żem szukał. Bo widzę, że tyle szukania nie mogło nie pójść na marne. To znaczy nie ma tego wgłębienia. Może i są górzyste tereny, to jest duży minus, ale nie ma tego wgłębienia chyba.
Wow, ależ to jest piękne. Tutaj mamy płaskość dużo. Z plaży nie ma tu praktycznie nic. Ale to jest moja wyspa. Chłopie. Nie ma za dużo drzew. Przynajmniej tutaj nie ma, bo tam są drzewa, ale... To jest fajna góra tak w ogóle. Co tam mamy? Nic praktycznie. Czyli ten, który jest tutaj, że tak powiem, to jest dobry do osiedlenia się. Góra jest ciekawa. Przy niej, no ale ona jest taka prosta, zwykła góra. Obejdziemy jeszcze tą mapę, w sensie tą wyspę. No i to będzie tyle, jakby na tym odcinku zatrzymam się. No a domek, który planowałem budować dzisiaj, no prawdopodobnie zrobimy później. Ja się lepiej ocenię tak dla bezpieczeństwa. Diament? Mamy diament! No nie! No nie godoj! No nie godoj! Mamy diamentów 9 aż! Także widzowie, no to by było na... Skąd ja teraz wezmę mleko? Także wita się z wami niewidzialny ja, znaczy się żegna. O, szczęśliwy miecz. Dziękuję wam serdecznie <laughs> za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do postawienia łapki w górę. Ja jeszcze zatrzymam się w jednej z gór. Nasza lepianka. Będzie chyba gotowa. Okej, git. Stawiam tu sobie łóżko. Łóżko tam zostawiłem, dobra, git. Robimy kolejne. Także widzowie, no to by było na tyle w odcinku z serii Minecraft X, kurwa, Extreme Adventures. Można powiedzieć, zakończamy sezon odcinkiem 8. Przechodzimy do totalnie nowego miejsca, które właśnie są te tereny. Zapraszam do komentowania, oceniania, czyli lajkujcie film, subskrybujcie mnie. No i tak naprawdę to wszystko na ten moment. Żegnam się z wami, trzymajcie się i cześć.